Rozdział dwudziesty drugi. Czy jest Bogiem prawdziwym ten, któremu służą chrześcijanie i któremu jedynie godzi się ofiary składać? Mógłby ktoś na powyższe nasze słowa odpowiedzieć, cóż to jest za Bóg i skąd dowód na to, że On jest godzien, by mu Rzymianie służyli tak, iżby nie mieli czcić innego bóstwa ofiarą oprócz Niego. Ślepota to wielka pytać jeszcze, co to za Bóg. Jest ci On tym Bogiem, którego prorocy te rzeczy przepowiedzieli, na które patrzymy. Jest ci On tym Bogiem, od którego odpowiedź otrzymał Abraham. W nasieniu Twojem błogosławione będą wszystkie narody. Że to się w Chrystusie spełnia, który wedle ciała z tego nasienia powstał, to uznają radzi, nie radzi sami ci, co pozostali nieprzyjaciółmi imienia tego. Jest ci On tym Bogiem, którego Duch Święty mówił przez tych, co ich przepowiednie spełnione w Kościele rozszerzonym widzialnie po całym świecie wyłożyłem w księgach poprzednich. Jest ci On tym Bogiem, którego Warron, najuczeńszy Rzymian, Jowiszem mianuje, choć wie, co mówi. A uważałem to za godne wspomnienia, iż mąż tak wielkiej nauki nie mógł tego Boga uważać za nieistniejącego albo za lada jakiego. Wierzył, że On jest tym Bogiem, którego uważał za najwyższego Boga. Wreszcie jest ci On tym Bogiem, którego najuczeńszy z filozofów, choć najzaciętszy wróg chrześcijan, Porfiriusz, nawet przez wyrocznie tych, których za bogów uważa, Bogiem wielkim wyznaje.